Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z gry Colobot. Jest to już ostatni odcinek z serii, a to dlatego, że w końcu doszliśmy do wniosku, że Nowa Ziemia jest dobrą planetą do zamieszkania i w dzisiejszym odcinku naszym celem jest zniszczenie Królowej Obcych, która na marginesie wygląda jak wielki kartofel. I od razu na dzień dobry powiem, że pomiędzy tym odcinkiem a nagraniem poprzedniego odcinka minęły ponad dwa miesiące, dlatego też obawiam się, że wszystko zapomniałem do tej pory. Ale miejmy nadzieję, że tak źle nie będzie. A ta przerwa była głównie spowodowana tym, że trochę się ostatnio wkurzyłem na tą grę, głównie ze względu na jej monotonię. Sprawdźmy informacje na dziś. Naszym celem jest znalezienie czwartego klucza i za jego pomocą otwarcie skrzy-, skrytki, w której będzie schowane działo fazowe, czyli jedyny robot, który umożliwia nam pokonanie Królowej Obcych. My od razu zaczniemy misję od zbudowania wieży obronnej, bo z tego co pamiętam, z północy już od samego początku rozgrywki jesteśmy atakowani przez wściekłe mrówki. I minus tej misji jest taki, że mamy... Gdzie jest wieża? Tutaj. Tak, wychodzi to, że jakiś czas już nie grałem w tą grę. Minusem tej misji jest to, że mamy nieskończoną ilość wrogów, dlatego że królowa obcych, która czai się gdzieś tam w gnieździe kosmitów, co ciągle znosi jaja, a z tych jaj wykluwają się no, coraz to nowsze mrówki. Więc tym razem niestety nie będzie tak, że mrówki będą przychodzić, dopóki się jaja kosmitów nie skończą, bo jajka kosmitów będą nieskończone. Tak, nieskończone jaja, dokładnie. Dobra, mamy już wieżę obronną, która przez chwilę da mi ochronę, jak to na wieżę obronną przystało. Jak widzimy, mamy działo osłaniacza. Z tego co pamiętam, na tej wyspie, na tej planecie tytan występuje na dnie morza. Tutaj widzimy jakieś jezioro. Z tego co pamiętam, na jego dnie jest tytan, dlatego zbudujemy tutaj hutę. Jak tylko powstanie huta, to naszym robotem nurkiem włączymy program do zdobywania tytanu. W ogóle czy to, czy, czy mamy tutaj jakąś energię na tej mapie? Aha, źródło energii koło statku kosmicznego, a to bardzo sympatycznie. To zaraz od razu zbudujemy też elektrownię. Dobra, co ja w ogóle potrzebuję? Dobra, ty zdobywaj tytan. A przez ten czas, jak ty zdobywasz tytan, to ja zbuduję elektrownię. Chociaż nie, w sumie nie. Najpierw zbuduję radar, żeby wiedzieć, czy okolica jest w sumie w miarę bezpieczna. Bo zaraz się okaże, że wieżę obronną postawiłem ze złej strony i kosmici atakują nas z kompletnie innej. Dobra, budujemy stację radarową. Tak, widzimy, nasz ochraniacz ma mało energii. Dlatego też w sumie by mu się przydało... No zobaczę ten program.
dwadzieścia pięć, no dobra. Niech będzie, dobra. A, czyli... O, poczekajcie, odsunę sobie mapę, bo widzimy... Tutaj także mamy jakichś przeciwników. Przypuszczam, że oni właśnie pilnują... Czego oni pilnują? Klucza czwartego, bo jak widzimy, mamy tylko trzy klucza, potrzebujemy cztery. Dobra, kolejnym... Co ja miałem jeszcze zbudować? Hutę miałem jeszcze... Nie hutę. Elektrownię miałem jeszcze zbudować. Myślę, że dobrym pomysłem będzie zbudowanie elektrowni obok huty, żeby nasz robot Nurek mógł od razu się podładowywać na bieżąco. Jak tam twoja energia? No, masz jeszcze sporo. Tak widzimy, nasza wieża ma spory zasięg, więc myślę, że mnie będzie skutecznie chronić. A co tam mamy? Mrówka, mrówka, mrówka. Nie ma królowej nigdzie? Myślałem, że ją też wykryję, ale widać nie. Oj, spadek F P S-ów, ale na szczęście jest to tylko chwilowe, dlatego też za chwilę wszystko wróci do normy. O, już, jak ślicznie. Szczerze mówiąc, nie wiem, po co mamy na tej misji centrum badawcze do budowy, skoro tutaj nic nie będziemy badać. Także mamy kopalnię, podczas kiedy nic nie mamy w, w ziemi do wykopywania. Ale myślę, że to dlatego, że po prostu jest ostatnia misja i mamy maksymalną liczbę budynków do budowy. Do budowy. Przypuszczam, że także wszystkie roboty w fabryce robotów możemy w tej misji stworzyć. Dobra, myślę, że najpierw stworzymy transporter latający, bo on mi się przyda, żeby usprawnić moje działanie. Po pierwsze, przyda mi się do obsługi wież obronnych, właściwie jednej wieży, bo jeżeli jej się skończy energia, to będzie nieciekawie. Halo? Dobra. Myślę, czy by nie zbudować jeszcze drugiej wieży obronnej. Obok. W sensie w razie jakby jedna się wyczerpała, to zawsze druga będzie ją ochraniać. Chyba tak zrobimy w sumie. Tylko póki co nasz nurek musi zdobyć tytan, bo jak widzimy, strasznie mu to wolno idzie. To przez ten czas, jak on ten tytan zdobywa, to my doniesiemy ogniwo elektryczne do robota, którego za chwilę zbudujemy. Tak, tytan dostępny, bardzo fajnie. Mrówki. Jak ta mrówka idzie? Mam nadzieję, że na mnie nie zajdzie z jakiejś dziwnej strony. To by było niefajne. Tak, widzimy, idą te mrówki przez te góry. Mrówka śmiertelnie raniona. Tutaj transporter latający, no dobra. Ale myślę, że na razie nie wyślę go po zdobywanie rudy uranu, tylko... No nie, w sumie wieża sobie dobrze radzi.
Jeżeli mnie pamięć nie myli, to pamiętam, gdzie jest uran na tej mapie. A miejmy nadzieję, że pamięć mnie nie myli. Więc za chwilę będziemy mieli uran. I z tego co kojarzę, uran na tej mapie jest gdzieś w tych okolicach. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam, bo jak tak, to nasze życie będzie łatwiejsze w tej misji. O, dobrze pamiętam nawet. Sympatycznie. I pierwszy uran wykorzystam na zrobienie ogniwa elektrycznego do wieży obrony, żeby już się nią nie martwić. Trochę się obawiam, przelatując obok tej góry, po której mrówki chodzą. Ale miejmy nadzieję, że żadna mi tutaj nie dopadnie. No dobra, uran mamy, ale nie mamy fabryki ogniw atomowych. Więc teraz zbudujemy fabrykę ogniw atomowych. Jak tylko nasz nurek odda mi tytan. Gdzie z nim idziesz? Oddawaj. Dziękuję. Czy ta mapa jest maksymalnie oddalona? Chyba nie. Mrówka. Nie ma królowej obcych. A myślałem, że ją też wykryje na radarze. Ale widać jej nie wykrywa, bo to ma być niespodzianka. Cóż to takiego jest dla gracza. Najwidoczniej. Jak tam wieża sobie radzi? No, w sumie jeszcze jej dużo energii zostało. Dobra. <laughs> Ta atom, fabryka ogniw atomowych jest taka wielka, że ona zawsze mnie rozwala. Dobra. Tak to się ogniwo robi. Robi się? Robi. To ja polecę od razu po drugi uran. Z nadzieją, że mi mrówki tutaj nie zahaczą po raz kolejny. Jaki tutaj mam w ogóle program? Zdobywanie tytanu, obsługa wież, przeładowanie, zmiana ogniwa elektrycznego. Czyli nic nowego mi nie doszło. W sumie by się przydał program do zdobywania uranu. Znaczy jakbym sam sobie, jakbym sam sobie napisał taki program, to może bym mi go miał, ale mi się nie chce. Dobra, mamy atomowe ogniwo elektryczne. Od razu zaniesiemy je do wieży. Gdzie ta wieża jest? Się kręcę w kółko i znaleźć nie mogę. Szczerze mówiąc nie wiem, na ile dłużej wystarcza atomowe ogniwo elektryczne, dlatego też nie wiem, na jak długo będę ochroniony za pomocą tej wieży. Miejmy nadzieję, że na wystarczająco długo, żebym mógł wykonać tą misję bez martwienia się o wieżę obronną. Dobra, nie ma więcej energii. No, co ty nie powiesz?
Masz, mam dla ciebie coś lepszego. O, proszę, zobacz, jakie śliczne mam dla ciebie ogniwo. Dobra. Z kolejną rudą uranu lecimy do... Gdzie my lecimy? Do fabryki ogniw atomowych. Tak, tam lecimy. I co my jeszcze w ogóle musimy zbudować? Przydałoby się jakieś działo, które zniszczy mrówki, które tam biegają, bo przypuszczam, że to właśnie one pilnują ostatniego klucza, którego nam brakuje. Bo tak jest zawsze. A to ogniwo, które teraz robimy, będzie mi potrzebne do naładowania robota słoniacza, który widzimy ma energię na wyczerpaniu. Dobra, to przez ten czas, jak tamto ogniwo się robi, to my polecimy dostarczyć klucze do skrytki, która z tego co pamiętam jest przy tym rozwalonym statku kosmicznym. Szczerze mówiąc, dziwię się, że tak dobrze pamiętam tą ostatnią misję, biorąc pod uwagę, że poprzednich misji prawie w ogóle nie pamiętałem. Znaleziono użyteczny przedmiot, no super, znalazłem skrytkę. Tylko teraz warto było ją otworzyć. Dobra, czy w niej robot ma na sobie ogniwo elektryczne? O, ma atomowe, nadpełne. Hmm, sympatycznie. To się chwali, to się chwali. Dobra. Kolejny klucz. Ogólnie to dobieranie kluczy do dobrych miejsc mi przypomina taką zabawkę dla małych dzieci, która polega na dopasowywaniu kształtów do otworów. Nie wiem, czy wiecie, o czym mówię. Jest taka zabawka. Przynajmniej kiedyś była. Dobra, mamy gwiazdkę. To miejsce zajęte, super. O, nawet trafiłem. Tak, widzimy, skrytka się powoli otwiera, ale mimo wszystko czwarty klucz i tak będziemy musieli zdobyć. A żeby go zdobyć, potrzebne nam jest jakieś działo. Na szczęście dział też sporo już umiemy robić. Myślę, że najlepszą opcją będzie działo organiczne, które jest najbardziej wydajne. Co ty tak wszystkie kostki tam tutaj ładujesz? Dziwny jesteś. Dobra, to przez ten czas zrobimy działo organiczne, oczywiście latające. Jak już mówiłem niejednokrotnie, latające roboty to. Żebym przez przypadek zbudował to gorsze. Przerwa w grze jednak sprawia, że trochę rzeczy pozapominałem. Dobra, dostarczymy klucz numer trzy do skrytki.
Yy, I rozumiem, że czwarty klucz będzie żółty, z tego co widzę. Dobra. O, biedne działo nie ma ogniwa elektrycznego, jak mi przykro. Już, już ci idę dostarczyć jakieś. Mam tutaj dwa jeszcze, które mi zostały, bo na szczęście w tej misji twórcy nam zaoferowali i ogniwa, i tytan, co jest w sumie miłe z ich strony, bo często zaczynaliśmy misję bez żadnych surowców. Dobra, masz to ogniwo i idź czyścić drogę do ostatniego klucza. Ogólnie te mrówki mnie tutaj niepokoją dość, bo strasznie blisko skrytki na mapie się wydają. Dobra, lecimy. Z nadzieją, że jedno działo mi starczy i go nie rozwalę po drodze. Przybliżę sobie trochę mapę, żeby wiedzieć, gdzie te mrówki są dokładniej. Dobra, jedna jest tutaj i ona jest najbliżej. Dobra. Pozostałe są trochę dalej, ale tylko troszeczkę. Dobra. Nawet mi się jedną serią udało zniszczyć dwie. To jest miło, zawsze oszczędzili, oszczędziliśmy trochę energii. No, nie mogę się do niej dostać, kurczę, no. Ała. Dostałem w tyłek. No, wyjdź, że... No. No kurczę, no co za głupia mrówka. Znaczy, no właściwie jest cwana, ale... Nie za cwana jesteś. Schowała się i weź teraz ją traf. No masz po łbie. Jeszcze dwie. Ale powiem się, że energii to mi na, na nie nie starczy, dlatego też wrócę do bazy się podładować. Obawiam się, że ogólnie mój robot może źle skończyć, bo widzimy, że jego pancerz jest na dość niskim poziomie. Ale miejmy nadzieję, że go nie rozwalę i nie będę musiał drugiego budować specjalnie po to, żeby dwie mrówki zabić. Dobra, ładujemy się, bo nam się energia skończyła. Ale bo z tego, z tego co mi się wydaje, to ochraniacz odnawia. Yy, odnawia pancerz, ale nie wiem, czy dobrze pamiętam. Zaraz sprawdzimy.
Robimy test. Odnowisz mi pancerz? O, odnowisz. Dzięki. Przynajmniej nie musiałem warsztatu budować. Miło z twojej strony. Dobra, lecimy zabić te dwie ostatnie mrówki, które mi tam przeszkadzają w dostaniu się do ostatniego klucza. Tak, tytan dostępny, widzimy nasz sznurek. Działa lepiej nawet niż powinien. Bo nawet jak już nie potrzebuje tytanu, to on nadal go tworzy. Dobra, ostatnia mrówka gdzieś się schowała. I z nią może być problem. Gdzie ty jesteś? Za górą. No chodź tutaj. No chodź do mnie, malutka. Mrówko. Znaczy teoretycznie mógłbym ją olać i po prostu zabrać ten klucz, unikając jej, ale... Dobra. Ale tak się będę czuł bezpieczniej. Tak, telefon mi dzwoni standardowo. Dobra, jedziemy po ostatni klucz. Klucz D. I w ten sposób uzyskamy dostęp do tego podobno mega potężnego robota, który się sch- schował w skrytce. Zaraz zobaczymy, cóż to jest za robot. Dobra, myślę, że nasze działo latające już nam się za bardzo nie przyda. Znaczy działo latające, transporter latający. Dobra, co my tu mamy? Skrytka się otwiera i przed nami ukazuje się działo fazowe. Jak ty wyglądasz? Jak ty wyglądasz? Cię muszę pooglądać. O, masakra. No dobra, niech będzie. Dobra, jedziemy. Jedziemy do bazy z tym czymś dziwnym. Jak to w ogóle strzela? Boję się, że zmarnuję. Dobra, dla testu. Wow. Okej. Fajerwerki jak na nowy rok. Czyli rozumiem, że to jest właśnie jedyne działo, za pomocą którego możemy pokonać królową obcych. No dobra, niech będzie. No to w związku z tym jedziemy pokonać tą królową obcych, skoro jest to nasz cel w tej misji. Tylko przyda mi się do pomocy ochraniacz, który pomoże mi się przedostać między tymi grzybkami trującymi, których jest na tej planecie aż za dużo.
Tak widzimy, mamy kółko różańcowe z tytanu tutaj. Niech będzie. A właśnie, w ogóle muszę jeszcze zaopatrzyć osłaniacz w nowe ogniwo elektryczne. Z tego, co zdążyłem zauważyć, twórcy gry przygotowali dla naszego osłaniacza nowy program, który polega na tym, że robot ten podąża za działem fazowym, co jest w sumie miło ze strony twórców, że po raz kolejny nam ułatwiają życie. Na czym ja się zaciąłem znowu? Na ogniwie elektrycznym, no super. Tylko że mi się ten program nie podoba, że w tym programie nasz, nasze działo fazowe aktywuje osłonę o największej średnicy. Poprzez ten czas marnuje dużo energii. O, tak jest znacznie lepiej. Większa osłona mi nie będzie potrzebna. Przynajmniej zaoszczędzę dużo energii w ten sposób. Dobra. Ale póki co to my musimy podmienić ogniwo elektrycz-, elektryczne w naszym osłaniaczu. Tak jak widzimy, energia w wieży obronnej starczy na dość długo. Więc o to się już raczej martwić nie musimy. A jak tam z pancerzem naszej wieży? Osłoną właściwie. Widzimy, osłona także jest na full, więc nie jest źle. Dobra. Bierzemy osłaniacz. Bierzemy działo fazowe. I myślę, że nadszedł czas na zmierzenie się z królową obcych. No bo już nie ma na co czekać. Wszystko już mamy przygotowane. Działo fazowe zdobyte, osłaniacz naładowany. Dlatego też myślę, że the time has come. Trzeba sprawdzić, kto będzie lepszy. Królowa obcych, czy może Olej. Tylko niech tam mrówka przejdzie. Dobra. Włączam ci program i jedziemy. Tak jak widzimy, osłaniacz idealnie za mną podąża, z czego się niezmiernie cieszę. Miejmy tylko nadzieję, że mu starczy energii, bo jak nie, to będzie przypał.
Miejmy nadzieję, że nigdzie działo, yy, że, że nigdzie osłaniacz się nie zatnie, bo też nie będzie zbyt sympatycznie. Nie powiem, żebym czuł się komfortowo, przemierzając pomiędzy tymi grzybami i mając przed sobą perspektywę spotkania się z masą małych mrówek, ale miejmy nadzieję, że tak źle nie będzie. I mam nadzieję, że nie będę musiał wracać stąd, bo nie wiem, czy mi energii na tyle starczy. Tak, widzimy, grzyby w nas plują kwasem, na szczęście nieskutecznie. Jakaś mrówka po drodze się także trafiła. Spadaj, bo cię strzelę zaraz. No, na czym ja się zaciąłem? Halo? Nie zacinaj mi się tu. Na czym on się zaciął? Ziom. Dobra, jakoś przejechaliśmy. Czy osłaniacz się teraz zaciął? No ja po prostu nie wierzę. Teraz on się zaciął. Na czym te roboty się zacinają tutaj? Coś im tu nie pasuje. Dobra. Kryzys pokonany, jedziemy dalej. Na poszukiwanie królowej obcych. Te mrówki mnie głupie blokują. Ja nie wierzę po prostu. Czy wy nie widzicie, że ja tutaj nie mam za bardzo... Znowu się osłaniacz zaciął. Jaki z obu stron brany przez te mrówki. Dobra, jedziemy. Szukamy królowej. Zanim mi się energia skończy. Choć na mapie ja mam ją pokazaną, to jest mrówka, mrówka, mrówka. Same mrówki. Nie idziemy tam, idziemy w drugą stronę. Zmiana planów, ochraniaczu, chodź tutaj. O, widzę ją, widzę ją. Widzę tą wredną purchawę. No ja pierniczę, teraz się o grzyba zaciąłem. Powiem wam, że perspektywa tego, że mam limitowany czas, bo mi się energia może skończyć, nie jest zbyt fajna. Ile energii? Masakra, pół energii poszło. Jedziemy szybciej. Zabić tą królową obcych. O nie, ratunku, energia mi się kończy.
No widziałem, że ten ziemniak tam biegał. Jak tam energia? Jeszcze czterdzieści procent. Proszę, żebym ja nie musiał stąd wracać. Ha, mam cię. Boże, jak to wygląda. Giń, przepadnij. Giń. Giń w ogniu piekielnym. No, umieraj, kurde, no. Dobra, rozleciało się. I co, musimy wrócić? Świetnie. O masakra, ile ich tu jest. Aż mi się... Graf-, aż grafika nie ogarnęła. Nie, teraz muszę wrócić, ja nie chcę tym wracać. Ja nie mam ochraniacza. Stop. Wyłącz się. Aha. Czyli jednak nie musiałem wracać. Czy, czy mi się wydaje, czy nasz kosmonauta się rozmnożył przez pączkowanie i teraz tutaj sami, same klony moich ko-, kosmonauty biegają? Aha, okej. Czyli możemy ogólnie uznać, że Nowa Ziemia została zaludniona, kosmici zostali wszyscy pokonani, każdy się cieszy, nasz kosmonauta się rozmnożył sam ze sobą, ewentualnie sprowadził swoją rodzinę na tą planetę i jest super. No dobra, w imieniu całej ludzkości Centrum Kontroli z Houston gratuluję pomyślnego zakończenia misji. Niebawem rozpocznie się wielka migracja na Nową Ziemię. Ale biorąc pod uwagę, jak wyglądają mieszkańcy tej ziemi, to ja nie wiem, czy chciałbym na niej zamieszkać. No nic! Mamy grę skończoną. Co prawda po dłuższej przerwie udało mi się ukończyć. Świat został ocalony po raz kolejny, dlatego dziękuję wszystkim za oglądanie, zapraszam na kolejne misje i trzymajcie się, misje, na kolejne rozgry, na kolejne tytuły. I trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!